Cześć! Dzisiaj jesteś tu po to, aby zobaczyć moje zarobki na Amazonie. I oczywiście je zobaczysz, ale musisz troszkę poczekać. Po pierwsze chciałam Ci powiedzieć, że jeżeli niczego nie możesz zmienić w swoim życiu, to zmień swoje myślenie. To jest podstawa do sukcesu. Zmień swoje myślenie. Na pewno słyszeliście o wielkich coachach, którzy mówią, którzy głoszą hasła typu osiągnij milion w rok albo schudnij dwadzieścia kilo w dwie godziny. To trochę sarkazm, ale, ale tak mniej więcej to wygląda. No fajnie się mówi, prawda? Fajnie się mówi, jeżeli na przykład nie mamy pieniędzy, żeby opłacić rachunek. Więc my, miej pewność, aby w drodze do swojego sukcesu i swoich marzeń zaspokoić w pierwszej kolejności swoje potrzeby. Swoje potrzeby fizjologiczne, swoje potrzeby bezpieczeństwa, swoje potrzeby przynależności, uznania, a dopiero w następnej kolejności potrzeby samorealizacji. Bo jeśli nie mamy pieniędzy na rachunki, jeśli nie mamy pieniędzy na jedzenie, jeżeli te potrzeby fizjologiczne, bezpieczeństwa i uznania nie będą zaspokojone w pierwszej kolejności, to nie mamy o czym mówić o samorealizacji. Nie da się przeskoczyć z jednego etapu do drugiego, nie zaspokajając potrzeb wcześniejszych. Mówię o tym piramida Maslowa, na pewno wielu z Was o niej słyszało. Poczytajcie o tym. Nie mówię Wam tego po to, aby Was zniechęcić czy się mądrzyć. Nie, mówię Wam po to, że sama jestem na drodze. Na drodze do zmiany myślenia i na drodze do osiągnięcia sukcesu. Chcę, żebyśmy zrobili to razem. Żebyśmy byli sobie wsparciem. Żebyśmy inspirowali się nawzajem. Bądźmy w tym razem i pomagajmy sobie. Po to jest ten kanał, po to jest grupa na Facebooku pod taką samą nazwą jak mój kanał na YouTubie, czyli Amazon to nie Farmazon. Bądźmy dla siebie wsparciem, bądźmy w tym razem. Mam nadzieję, że moje filmy Wam pomogą w rozwiązaniu niektórych problemów. Zanim przejdę do e, pokazania Wam moich zarobków na Amazonie, będzie to pokazane w Google Sheet. Mam wszystko rozpisane, każdy dzień po kolei, jak to wyglądało na początku mojej sprzedaży. Ale zanim Wam to pokażę, chciałabym, żebyście posłuchali parę zdań Fryderyka Karzełka. Fryderyk Karzełek jest doradcą rozwoju osobistego i prowadzi na Facebooku Klub pięć pięć pięć. O piątej pięćdziesiąt pięć prowadzi live'a, w którym uczestniczy mnóstwo, mnóstwo ludzi po to, żeby zacząć dobrze dzień, żeby się nawzajem inspirować, żeby się uśmiechnąć do siebie i do innych i o tym, że to ty decydujesz, jaki ten twój dzień będzie. Nikt inny, tylko ty. Posłuchajcie Fryderyka.
Pamiętasz, jak przed epoką internetu ludzie myśleli, że przyczyną ludzkiej ignorancji, żeby nie powiedzieć głupoty, jest brak dostępu do wiedzy? Pamiętasz? Jak się okazuje, to nie było to. Cześć, mam na imię Fryderyk i codziennie o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć w klubie pięć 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 budzę tysiące ludzi, naprawdę tysiące ludzi do tego, aby na drodze zmiany swoich nawyków zmieniali swoje życie na lepsze. Mój rozwój osobisty zaczął się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, kiedy chodziłem dzielnie do pracy, jak większość moich znajomych na etacie, do pracy, której nienawidziłem, a otrzymywałem za to wynagrodzenie, które wystarczało mi raptem na opłacenie podstawowych potrzeb. Czyli w zasadzie w momencie otrzymania mojego wynagrodzenia wiedziałem, na co pójdą te pieniądze. Nazywam taki stan czarną dupą. Wtedy jednak nie wiedziałem, że jestem w tej czarnej dupie i ktoś mi później powiedział, że zacząłem się chyba w niej powoli urządzać. Przyszedł jednak taki dzień w moim życiu, kiedy zainspirowany wypowiedzią mojej żony postanowiłem całkowicie zmienić moje życie. Dotarło do mnie przede wszystkim, że jestem biedny, że za mało zarabiam, że wielu rzeczy nie wiem. Gdzieś tam odgrzebałem moje marzenia, które chciałem jeszcze spełnić. Wyliczyłem sobie dochody, które chciałbym, właściwie nie tyle chciałbym, ale powinienem osiągnąć, żeby zacząć godnie żyć na dobrym poziomie. Zarabiałem wtedy dwa i pół tysiąca marek na rękę. Wyszło mi z moich wyliczeń, że powinienem zarabiać przynajmniej dziesięć tysięcy. Gdybym miał pomnożyć te dwa i pół tysiąca razy cztery, to wyszłoby mi pewnie dziesięć tysięcy. Ale przecież nie mogę pracować na czterech etatach po osiem godzin. W związku z czym postanowiłem poszukać na ten temat wiedzy. A w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym nie było jeszcze internetu. Nie można było wpisać po prostu w, w Google, jak się rozwijać, jak więcej zarabiać, czy też jak zdobyć ko-, określone kompetencje. Dlatego też poszedłem do biblioteki. W tej bibliotece odkryłem wtedy, że Już starożytni wiedzieli, że człowiek przychodzi na świat po to, żeby być szczęśliwy. No dobra, tylko jak? Tej odpowiedzi przez dłuższy czas nie znajdowałem. Przeczytałem mnóstwo książek, zacząłem się nad tym zastanawiać i dopiero po latach dotarło do mnie, że jest sześć obszarów w życiu, które decydować będą o tym, że będę szczęśliwym. I jeden z nich właśnie to rozwój osobisty. Tak jak powiedziałem we wstępie, to nie brak dostępu do wiedzy decyduje o tym, że jesteśmy ignorantami. No dobrze, to co o tym decyduje? Co decyduje o tym, że nagle zaczynamy się rozwijać, że jesteśmy pod wieloma względami lepsi? Zdałem sobie w pewnym momencie sprawę z jednej bardzo ważnej rzeczy, że większość ludzi, którzy zaczynają się rozwijać w sposób niewłaściwy, postrzegają samo pojęcie rozwój osobisty. Postrzegają rozwój osobisty jako zdobywanie wiedzy. Zaczynają chodzić na kursy, wykupują szkolenia, zaczynają czytać książki i nic się nie zmienia. Nic. Po prostu mają więcej wiedzy, ale w rozumieniu rezultatu dalej niestety są ignorantami. Trzeba zdać sobie sprawę z jednej bardzo, bardzo ważnej rzeczy. Rozwój osobisty ma służyć nie zdobywaniu wiedzy. Pośrednio tak, ale tak naprawdę rozwój osobisty służyć ma osiąganiu konkretnych rezultatów.
No dobra, to by było na tyle. Jeżeli będziecie chcieli obejrzeć więcej, to ja załączę link do tego filmu w opisie pod filmem. Teraz możemy przejść do mojego Google Sheet i pokażę Wam to, na co czekacie od samego początku, bardzo dzielnie. No i jesteśmy. I teraz zastanawiam się, gdzie mam przenieść siebie, żebyście mogli widzieć to jak najlepiej. No więc tak. Sprzedaż na Amazonie zaczęłam, tak jak tu widzicie, szóstego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Weszłam z jednym produktem i wyglądało to w ten sposób. I teraz tak, może pokrótce Wam to wytłumaczę. Znaczy, to, to wszystko jest na górze napisane, ale tak. Tutaj są y, sprzedane sztuki. Tutaj jest cena za sztukę, jaką y, wystawiłam na Amazonie. Tutaj jest revenue, jakie osiągnęłam. Tutaj jest koszt, jaki poniosłam za mm, produkcję z, y, tego produktu. Tutaj są koszty Amazona. Tutaj jest P P C, czyli reklamy na Amazonie. Tutaj jest, są koszty moich wydatków, a tutaj jest profit, czyli, czyli pieniążki, jakie dostaję na czysto. Dostawałam, bo to było dawno. No więc, tak jak widzicie, zaczęło się, tak jak u większości pewnie z Was, marnie. To był sierpień, więc nie najlepszy miesiąc na mój produkt. No ale i tak byłam zadowolona, że w ogóle coś się sprzedaje. I naprawdę byłam bardzo szczęśliwa. Bardzo, bardzo. Naprawdę zobaczenie na, w aplikacji Amazona, że masz sprzedaną sztukę i to robi z ciebie po prostu, daje ci taki power do działania, że zresztą sami pewnie wiecie. No i teraz tak. Mm, sierpień był taki, jaki widzicie, czyli marnie. Yy, jaki błąd tu popełniłam, to taki, że chyba przesadziłam z kosztem za P P C. Tak jak tu widzicie, to jest zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie za dużo, bo przy sprzedaży, nie wiem, pięciu sztuk ja wydałam pięćdziesiąt sześć dolarów na advertising, to jest zdecydowanie, zdecydowanie za dużo i nie polecam. Mówi się, że powinno się wydawać tak mniej więcej z dziesięć procent. dziesięć procent revenue na P P C. Ok. Więc Was najbardziej będzie interesowała ta rubryka, czyli, czyli total profit, czyli to, ile pieniążków na czysto dostawałam. Jak widzicie, wiele dni było na minusie w sierpniu. To był pierwszy miesiąc sprzedaży. No i teraz tak, o tak. I tutaj macie podsumowanie sierpnia. pięćdziesiąt osiem sztuk sprzedanych. Yy, Tutaj tu jest cena, tutaj jest moje revenue, unit cost, F B A fee, P P C, total cost i profitu zaledwie sto dziewięćdziesiąt dwa dolary i siedemdziesiąt osiem centów. Przypomnę, że sprzedaję na rynku amerykańskim, więc są to dolary amerykańskie. Następnie mamy wrzesień.
Wrzesień już trochę lepiej. Już trochę lepiej. Jak to widzicie, sprzedane sztuki już, już trochę, trochę więcej, trochę lepiej. No człowiek zaczyna się uczyć pomału, tak? Normalne jest, że na początku, nie wiem, dajesz pieniądze na to P P C, bo chcesz, żeby, żeby jak najwięcej tej sprzedaży było, ale to nie ten droga, trzeba mieć, trzeba się tego nauczyć. Trzeba się tego po prostu nauczyć i mieć jakieś takie wyczucie. No więc, yy, wrzesień zakończyliśmy wynikiem stu trzydziestu pięciu sztuk, a profit już wynosił sześćset czternaście dolarów. No ale koszty były trzy tysiące sto trzydzieści sześć, jakie poniosłam, także też niemałe. Niemały koszt, żeby osiągnąć na czysto te sześćset czternaście dolarów. Dalej mamy październik. Październik, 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 podliczenie października. No i od dwudziestego dziewiątego października już byłam out of stock. No ale koniec miesiąca wyszedł sto pięćdziesiąt dwie sprzedane sztuki. Revenue wynosiło cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt, wydatki trzy tysiące trzysta dwadzieścia siedem, a profit wynosił tysiąc sto pięćdziesiąt trzy dolary. Czyli każdy miesiąc to lepsze wyniki. No i tutaj byłam out of stock, out of stock, out of stock do dwudziestego listopada. Byłam out of stock, no ale tak to na początku bywa, że człowiek nie umie sobie tego, e, kompre-, kompletnie jakoś zaplanować. Chociaż nie powiem, że teraz też mi to wychodzi, bo, bo w tej chwili też jestem out of stock. No i tak, e, w listopadzie też, e, no było mniej, ponieważ byłam out of stock przez większość czasu, więc osiemdziesiąt sztuk sprzedanych. E, revenue dwa tysiące czterysta dwadzieścia sześć, e, wydatki tysiąc sześćset osiemdziesiąt jeden i profit siedemset czterdzieści sześć dolarów. No i teraz grudzień, najwspanialszy miesiąc w roku dla wszystkich sprzedawców na Amazonie. I oczywiście sprzedawałam tylko do osiemnastego grudnia, bo potem niespodziewanie znowu byłam out of stock. No ale koniec grudnia wyszedł, wyszedł tak. pięćset dwadzieścia osiem sztuk sprzedanych, piętnaście tysięcy osiemset trzydzieści cztery revenue, Wydatki dziesięć tysięcy sto osiemdziesiąt dwa, ale profit pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt dwa. I uwierzcie mi, że to jest prawda. To były początki mojej sprzedaży. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ja ten produkt sprzedaję cały czas, poszerzyłam go o, o rozszerzyłam go o większy asortyment. Także mam w tej chwili pięć produktów, szósty jest w produkcji, ale niestety teraz był chiński Nowy Rok i mimo że zamówiłam towar dużo przed chińskim rokiem, cały czas jest w drodze, jest w drodze już chyba dwa miesiące. Nie wiem, jak to się stało. Pierwszy raz coś takiego mi się zdarzyło, żeby towar był tak długo, yy, tak długo w drodze. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, abyście zaczęli działać, abyście, abyście te swoje, tą swoją wiedzę, którą osiągnęliście w jakiś sposób, poprzez webinary, poprzez kursy, poprzez oglądanie filmów na YouTubie, abyście po prostu tą wiedzę teraz i w tej chwili postarali się przełożyć na działanie. I pamiętajcie o tym, co powiedział Fryderyk Karzełek. Wiedza to nie wszystko. Wiedza jest twoim narzędziem, ale ty musisz zacząć coś robić, zacząć działać. Jeśli o mnie chodzi, to ja też zanim rozpoczęłam swoją przygodę na Amazonie, trwało to chyba z rok, jak oglądałam filmy na YouTubie i się uczyłam wszystkiego, robiłam notatki. Długopis i kartka to jest twój najlepszy przyjaciel. I minął rok, zanim sobie poukładałam to wszystko w głowie, o co w ogóle to w tym wszystkim chodzi. I po roku zdecydowałam się, że wchodzę w to. Ale ty możesz zrobić to szybciej. I wiele osób zrobiło to szybciej. Ja po prostu jestem... No jestem taka, jaka jestem. Każdy jest inny. Ja, ja po prostu potrzebuję czasu na to, żeby mm, się zastanowić, żeby to wszystko dobrze poznać.
żeby mieć pewność, że, że to na pewno zadziała. I ja wiem, że to działa, choć wiele z Was się pyta o właśnie o wyniki, że kto zna kogoś, kto osiągnął sukces na Amazonie, przecież ilu jest, którzy polegli. Tak, oczywiście. Jeżeli nie wierzysz w sukces na Amazonie, to wiesz co, to masz rację. Masz rację. Nie osiągniesz tego sukcesu na Amazonie, dopóki nie zmienisz swojego myślenia. Więc zacznij od zmiany swojego myślenia. Potem zasięgnij wiedzy, ale w momencie, kiedy tą wiedzę zasięgasz, zacznij działać. Moje filmy Ci w tym pomogą, mam nadzieję. I nasza grupa na Facebooku, to znaczy moja grupa na Facebooku. Zapraszam Cię do niej serdecznie. Amazon to nie farmazon. Dołącz do nas. Mów o swoich problemach. Pisz, jakie masz problemy, a również o tym, jakie byś chciał, żebym ja rozwiązywała problemy, że jaki byś chciał zobaczyć film na jaki temat, czy zobaczyła. Bądźmy w tym razem. Bądźmy w tym razem, bądźmy sobie inspiracją, tak jak już wcześniej mówiłam. I ruszmy się do działania. Po prostu zróbmy to. Zróbmy to razem. I pamiętajcie, pieniądze są nośnikiem wartości. Tak, to święta prawda. Pieniądze są nośnikiem wartości. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.